Odkąd poznałem Michała, moje życie zmieniło się diametralnie.
Kiedyś moje życie było nijakie, ale kiedy poznałam Michała, wstąpiłam do szkoły salezjańskiej.
Cześć, jestem Przemek. Ostiego znam od lat czterech. I od razu wam mówię, najlepszy chłop, jakiego znam. Jak chodziłem z nim do klasy, zawsze. Jak nie wiedziałem czegoś, Osti. Jak czegoś nie umiałem, Osti. Jak coś potrzebowałem, Osti.
Znacie mnie wszyscy, ja byłem w samorządzie, ale mi się wydaje, że Michał byłby dwa razy lepszy w tym samorządzie. Zrobiłby wszystko tak cacy, że normalnie głowa mała.
Tą szkołę możemy nie zmienić. Sam nie zdziałam nic, ale razem z nimi mogę zrobić naprawdę wszystko.